To będzie uderzenie goleniem na wysokość łydki. W środku łydki jest punkt witalny. Będzie łatwo trafić. O właśnie. Podzielić z Wami koncepcją, w jaki sposób stosować uderzenie tak zwany low kick. Wszyscy już wiedzą, o co chodzi, więc uderzenie goleniem, tutaj piszczelem na wysokość uda, na wysokość żeber, na wysokość szyi czy nawet głowy. Ale jest jeszcze jedna koncepcja, która pięknie wpisuje się w system samoobrony, szczególnie w systemę, czyli uderzenie low kick, które wchodzi na łydkę. Pokażę, że ma to sens, pokażę, że możemy w ten sposób profesjonalnie się obronić, niekoniecznie tutaj ćwicząc całą gamę tych technik low kicków na wszystkie wysokości. Kiedy po prostu wystarczy, że się dobrze ustawimy i zobaczymy, że ten punkt jest wolny do uderzenia. Ale zanim do tego dojdzie, ja tylko przypomnę, że warto ćwiczyć siłę uderzenia na tym właśnie elemencie, czyli trzymamy tarczę na